Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną zwycięzca walki Tarzan, cześć.
Cześć.
Gratulacje na początek.
Dziękuję, dziękuję.
E, krowa, która dużo ryczy.
Eee, mało mleka daje?
No, chyba tak w tym przypadku można opisać tę walkę, co?
Wiesz co, jego sprawa, to on musi sobie, on walczy z całym światem, nie ja. Ja realizuję swoje plany.
A nie uważasz, że on już przegrał tę walkę wcześniej, podczas tych wszystkich y, perypetii z Ferrari i z Zusie?
Wiesz co, ja wiedziałem, że jak ja zrealizuję swój plan, to on nie będzie miał szans ze mną. Ja o tym wiedziałem i ja wiedziałem, że ja już po wczorajszym media treningu wiedziałem, że wygram.
A dałeś się dopuścić yy, blisko do...
No kurwa dałem, nie? Dałem, nie pamiętam, ukuł mnie.
Trochę ci... Kilka razy też ci ukuł, no, ukąsił, no.
U, raz mnie ukuł, raz. Raz taki p, p, porysował mnie, ale po tym ukąszeniu mówię, no nie kurwa, nie? I odpaliłem już rakiety.
I poszło.
Poszło, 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 poszło. Fajnie, fajnie, kurwa, fajnie, no.
Pierwsza wygrana walka, nie?
Nie no, druga już, ja mam dwa jeden teraz.
Tak, jaka była pierwsza, bo już nie pamiętam.
Ja mam pierwszą na innej federacji, nie chcę tu reklamować, no.
No i innej, no okej, no mi chodzi o High League. Pierwsza wygrana High League.
W High League pierwsza jeden jeden mam w High League, a ogólnie mam dwa jeden teraz.
Okej. Co teraz?
No co, no wracamy do rzeczywistości, trenujemy dalej, no i czekamy na następne propozycje, no.
Okej, jesteś człowiekiem, który pokazuje, że można przełamywać swoje jakieś tam demony w sobie i wychodzić na prostą?
Tak, to jest, wiesz, to jest, to jest mój, kurwa, motyw przewodni. Sztab ludzi nad tym pracował, żebym ja był w tym miejscu, w którym jestem i to jest tak, to zwycięstwo to jest jakby celebracją wszystkiego tak naprawdę, nie? I wszystkich ludzi, którzy mi pomogli, nie?
A co byś chciał powiedzieć tym wszystkim ludziom, które ma, którzy mają jakieś problemy z uzależnieniami, czy to od narkotyków, czy od y, alkoholu, od hazardu i tak dalej? Co chciałbyś im przekazać?
Że zawsze, nigdy nie jest za późno i pamiętajcie, że warto walczyć o siebie.
To pokazujesz, że to się opłaca.
To się opłaca, bo jestem jedynym freak fighterem, który mówi, że jest alkoholikiem i ma problem z alkoholem i jest...
W Polsce to jest dość powszechny problem.
No to to prawda, ale nikt o tym nie mówi. Bo przecież lampka wina codziennie do kolacji to nie jest kurwa problem, nie? O, patrz, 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 poczekaj.
Chciałbyś może
Wow.
hardkorowy co robi? Chyba kontuzja jakaś. O, chyba będzie koniec. Dobra, to powróćmy. Koniec, dobra, to powróćmy. Powróćmy do naszej rozmowy. Chcesz świecić takim przykładem? Może stworzyć jakąś fundację, żeby pomagać takim osobom?
Jest taki plan i współpracuję już z fundacją, więc jesteśmy już, można powiedzieć, pracuję nad tym. O, to jest jeszcze pewien etap, wiesz, na razie jestem trzeźwy osiem, dziewięć, dziewięć miesięcy chyba, więc jeszcze chwilę muszę, wiesz, popracować nad sobą, nad swoim mentalem, nad wszystkim, żeby móc ludziom dawać przykład, nie?
Bo alkoholikiem jest się przez całe życie.
To prawda.
Okej. Jakie teraz dalsze plany, jeśli chodzi o Federację High League i twoje walki?
Nie wiem, jeszcze nie rozmawiałem, ale wydaje mi się, że wiesz, że jakby cała moja osoba, wyszedłem z, jakby z underdoga, takiego, wiesz, cichej myszki i zrobiłem dobrą robotę chyba na sam koniec, nie?
Jak to być takim underdogiem, mając ile? Metr dziewięćdziesiąt czy?
dziewięćdziesiąt osiem.
Metr dziewięćdziesiąt osiem, jak to jest być underdogiem?
Nie wiem, no teraz wiesz, teraz tak jak mówiłem, wszyscy się ze mnie śmieją, bomba cię najebie, kurwa, wiesz, wszyscy do mnie dzwonili, ulica, bomba cię najebie, no.
Ulica.
No i co?
Gdzie ta bomba? Pękło.
No i gdzie ta bomba? Bo ja kurwa stoję.
To może taki ten słynny niewybuch, co w Polsce jest ich, jest ich dużo.
Nie wiem. Niech sobie kurwa radzi, bo on ma naprawdę kurwa, musi trochę przystopować ze wszystkim.
Często zadaję te pytanie nie o to, żebyś kogoś tutaj wyzywał, ale z kim ty chciałbyś tak osobiście gdzieś tam y, się zetrzeć? Nawet nie chodzi o konflikt, tylko z kim chciałbyś się zmierzyć? Tak może osoba...
Tyburski i Murański, tak jak mówiłem w oktagonie.
Ale który Murański?
Mateusz.
Mateusz Murański i Paweł Tyburski, czy Piotr?
Pia- Paweł, Paweł, Paweł.
Może Piotr i Paweł.
Nie no gdzie, Piotr i Paweł to takie markety były kiedyś.
Bankrutowały.
No tak, to prawda.
Czyli Murański i Tyburski, to najpierw.
Tak. Obojętnie.
Okej, czyli takie już wyzwanie dosyć mocne, no.
Mocno. No a co mam kurwa, wiesz, jakby co, co mam teraz brać sobie, wiesz.
Kurdupli takich jak ja, nie?
No wiesz o co chodzi, no nie wiem, no wydaje mi się, że trzeba iść cały czas kurwa z etapem wzrostowym, nie?
No.
No.